Dyptyk książąt Urbino znajduje się we Włoszech, w Toskanii, we Florencji, a ściślej w Galerii Uffizi w sali ósmej zwanej Salą Lippiego. Został namalowany w tysiąc czterysta siedemdziesiątym drugim roku przez Piero della Francescę. Bohaterowie tego podwójnego portretu to małżeństwo z trzynastoletnim stażem. Ważne w owym czasie figury książęce. On, Federico Montefeltro, to książę Urbino, krainy graniczącej z Toskanią. Ona pochodziła z Mediolanu, bo była córką Aleksandra Sforzy, a siostrą słynnego Lodowika, który w swoim mediolańskim palazzo sponsorował geniusz Leonarda da Vinci. Batysta, czyli chrzcicielka, tak właśnie miała na imię, została wysłana do Urbino, by wyjść za mąż za mężczyznę o dwadzieścia trzy lata starszego. Jeśli dziś prasa bulwarowa ma pożywkę ze związków, w których jest duża różnica wieku, to znaczy, że od renesansu wiele w tej kwestii uległo zmianie, bo wtedy nikogo to nie dziwiło. Czuję, że tym razem będzie syn, myśli Batysta, patrząc na swojego męża zmęczonym wzrokiem. On przez zaciśnięte usta i wyłupiaste oko sprawia wrażenie mocno wątpiącego. Oboje są sławni w wielu krainach włoskich, bo Federico parał się kondotierstwem. Oznacza to, że zarabiał dowodząc najemnymi oddziałami na usługach różnych władców poszczególnych krain włoskich. Zarabiał na wojnie, w latach pokoju też mu płacono, ale znacznie mniej. Dbał o rodzinę i o swoją krainę bardzo, bo na jego temat powstały same pochwalne wersy. Ludzie żyli skromnie, ale podobno każdy miał co jeść, a książę nie musiał obawiać się o swoje życie w granicach własnego państwa. Był miłośnikiem malarstwa i książek, wolny czas spędzał zatem na rozwijaniu swojego intelektu. Kiedy osiągnął wiek dojrzały, przyjął na swój dwór czternastoletnią Batystę i pojął ją za żonę. Biedaczka była jeszcze dzieckiem, kiedy dojrzały, oszpecony trybem życia kondotier zechciał założyć rodzinę. Musiała wiele barier pokonać w sobie ta dziewczyna, bo mąż, poza tym, że był starszy, to jeszcze bez prawego oka i bez nasady nosa. Patrząc na nich w galerii Uffizi, Batysta przyciągała moją uwagę bardziej. Zastanawiałem się, czy między nimi mogła zaistnieć intymność, namiętność, szczęście. Czy dziecko z Mediolanu w okresie dorastania mogło dostrzec pod fasadą oszpeconej twarzy i dojrzałego wieku cechy pozwalające na pokochanie? Nie wiadomo, jak między nimi było naprawdę, ale wiadomo, że książę marzył jak każdy wojak o synu. Batysta natomiast rodziła córki jedną po drugiej, aż urodziła ich osiem. Od razu przychodzi mi na myśl, ile zdrowia te kobiety musiały kosztować same ciąże i porody. Jak szybko zaczęła dorastać od czasu, gdy wyszła za mąż, mając czternaście lat, ba wręcz starzeć się. W jej przypadku twierdzenie, że młodsza partnerka odmładza starszego, nie sprawdziło się, bo to Federico wyraźnie postarzył swoją żonę, czekając, aż urodzi mu ona syna. Urodziła w dziewiątym połogu i wyzionęła ducha. Na najsłynniejszym renesansowym portrecie ma dwadzieścia siedem lat, jest w ciąży i za chwilę umrze. Trzynaście lat ciężkiej małżeńskiej pracy opłaciło się, ale tylko księciu. Ciąg dalszy nastąpi.